No cześć, witajcie, Pawełek się kłania z tej strony. Dawno mnie nie było, prawda? Wiecie co, posiedziałem troszeczkę dzisiaj nad pewnym plikiem. Chodzi tutaj o wspinanie się na pewne budynki albo przeskakiwanie przez płotki, takie tam szmery bajery, prawda? Ja aktualnie mam z pięćdziesiąt modów wrzuconych chyba do Stalkera i daję radę. Jak widzicie, bez problemu teraz można przeskoczyć. Zostawiłem plik na stalker team kropka p l, tam możecie go zgarnąć, jest do pobrania. Jak nie zapomnę, zostawię go też dla was na grupie. Ja wybrałem sobie tą środkową opcję z tego względu, że jakbym wziął już ten całku-, całkowity parkour, wiecie co, no to to już by była przesada. Troszeczkę, byśmy już za wysoko sobie skakali jak zając. Jest oczywiście inna modyfikacja, czyli pełen jumping, ale to skaczecie jak kangur na kilkadziesiąt metrów dalej, co powoduje uszkodzenie pancerza, broni, a nawet utratę zdrowia. Mnie to na przykład kosztuje, jak widzicie, spada mi teraz stamina, czyli wytrzymałość. Nie jest ten mod kompatybilny, e, z modem na staminę, czyli że nie, w ogóle bym się nie męczył, tak? No, co by nie było, prawdę trzeba powiedzieć taką, że w tym, y, tytule jest tak ciulowo porobione, że latarkę mamy kompletnie do dupy, skakanie było całkowicie na nic. Tu jest mnóstwo rzeczy do zmienienia. Dobrze, że mamy takich ludzi, którzy nazywają się moderami i robią naprawdę niezłą robotę, prawda? Zobaczcie, można sobie bez problemu przejść, a gdzieś tam sobie wejść, prawda, gdzie byście nie dawali rady. Więc nie ma to teraz, e, żadnego, wiecie co, problemu z tym. Muszę sobie ustawić na szybki dostęp. Mam nadzieję, że będzie sprawował się dobrze. Musiałem troszeczkę posiedzieć nad tym plikiem, bo o, oryginalny plik, jak ściągacie z Nexus Mods, on w ogóle nie działa, wiecie. Po ostatniej aktualizacji poczytałem tam na forum, posiedziałem, pomyślałem i metodą prób i błędów robiłem po swojemu. Z tego co widzę, się udało. Jak wiecie, ja Stalkera już przeszedłem cztery razy, a teraz sobie tak gram. Raz w Obliviona, bo kupiłem tą najnowszą wersję teraz. A, gdzie jest Oblivion odświeżony. Całkiem fajnie nawet to wygląda. I raz w Stalkera, wiecie. Aha, mamy gościa. O kurde.
Dobra, trzeba się, wiecie co, oddalić na chwilę. Jebaniec nas tu kompletnie nie chce. Wrzuciłem sobie też moda na niezużywanie się za szybko broni, bo to też jest beznadzieja. Postrzelacie dziesięć dwadzieścia razy i mod nam się... Ej, oj, przepraszam. I gra powoduje to, że broń się kompletnie... Jebany skurwiel. Nie kaszlaj, kurwa! Giera powoduje to, że broń całkowicie nam się zużywa, bądź zaczyna się zacinać, co jest bardzo frustrujące podczas gry, prawda? Oj, nie wiem, czemu teraz mi mignęło, nie mam kompletnie zielonego pojęcia, ale czasami tak się zdarza, rzadko, ale się zdarza. Spróbuję jeszcze gdzieś, wiecie co, poskakać, sprawdzić tego moda dobrze, bo ja już tylko tak się szwendam z miejsca na miejsce, to z miejsca na miejsce, to tu, to tam, wiecie, i... O, jak widzicie, bez problemu może teraz przejść. Znajdźmy jakiś płot, gdzie nie ma drutu kolczastego, gdzie by, gdzie by tu można było pójść. Czekajcie, bo jestem kurwa napromieniowany. Zobaczymy, może tutaj nie ma. No naprawdę ciulowo widać, zwłaszcza że jeszcze mi tutaj słońce świeci. O, tu jest wyrwa. Damy radę? Damy radę. Jak widzicie, możemy bez problemu sobie teraz przeskoczyć. Bardzo fajna opcja. Bo wcześniej tam skakiwał naprawdę, wiecie co, na no, góra, na jakiś taborecik, na jakiś stół, albo musiał się posiłkować taboretem, żeby wskoczyć na stół, co było cholernie denerwujące. Nie jednemu stalkerowi to się nie podobało, więc posiedziałem dzisiaj, posiedziałem i gotowy plik wrzuciłem na stalker team kropka p l, założyłem temat. Jak nie zapomnę, to, to moi drodzy, wrzucę też na grupę na fejsie, na Holy Stalkera, żebyście mogli sobie pobrać. Od razu gotowy. Polecam również tą broń. Bardzo udany karabin, ten markę B R. Robi konkretną robotę, solidne obrażenia. Nie jest to karabin automatyczny, choć można zrobić go na automatyczny. Ja wolę jednak strzelać pojedynczymi strzałami. Lepiej się strzela, moim zdaniem. Bynajmniej tak jest moje zdanie. Nie wiem, jak wy uważacie. Nie wiem, czy też używacie a, tego karabinu.
Kolejna sprawa. Troszeczkę za mało broni jest w tym tytule, wiecie? To też takie troszeczkę ciulowe. Będę starał się znaleźć jakiegoś moda, który... O, zobaczcie, widzicie? E, który oferuje więcej broni, tak jak mamy na przykład w Anomaly. Ktoś tam się mnie pytał, wczoraj widziałem w komentarzu, skąd ja mam takie fajne tekstury. E, pogrzebaj w necie, masz na Nexusie chyba, jeszcze gdzieś tam są addony do Anomalii i też sobie zrób wedle swojego uznania. Damy radę? Damy radę. Jak widzicie, teraz możemy nawet przez bramę przeskoczyć. Chciałbym jeszcze zrobić, zrobić sobie latarkę na lepszą, ale troszeczkę nie rozumiem tej modyfikacji, bo tam już jest głębsze grzebanie, wiecie? Trzeba jeszcze kilka jakichś innych modów, coś tam przestawiać. Ja aż tak e, takiej wiedzy nie posiadam. Dzisiaj to robię metodą prób i błędów. Posiedziałem z godziny czasu i udało się, jak widzicie, naprawić to wszystko. Tutaj już nie damy rady. Nie da rady. Za wysoko, bo wybrałem środkową opcję. Jakbym wybrał tą opcję na samym dole, czyli parkoura, wiecie, no to już moglibyśmy przeskakiwać nawet i takie bramy, ale to już by było za bardzo halo moim zdaniem. Za dobrze by było. To jest taki niedługi materiał dla was, żebyście wiedzieli, że modzik działa. Nie jest, wiecie co, nie jest jakiś tam wielce, wiecie co, halo, ale jest to jednak duże ułatwienie w niektórych miejscach, bo naprawdę można w wiele miejsc teraz sobie wejść. Tutaj już raczej nie doskoczymy. Nie, to już by się łapał raczej schodów. Spróbujemy jeszcze raz przez ten płotek, gdzie to było tutaj. O, daję bez problemu, elegancko. A na autobus? Aby dupy nie poparzyć. A co, kurwa, na autobus nie wejdziesz? Wejdziesz. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Jak widzicie, modzik działa w końcu. Trzeba było tam w paru miejscach pogrzebać, wyedytować plik i zaczęło to działać tak jak trzeba. No bo skakał na taką wysokość, na jaką skacze noworodek w wózku, wiecie, no to była kurwa tragedia moim zdaniem. Więc nie opłacało się kompletnie nawet e, podchodzić co do niektórych miejsc, a wiadomo nam było, że w niektórych miejscach sporo rzeczy leży, tak? To było cholernie upierdliwe, teraz będziecie mogli sobie skakać e, Praktycznie gdzie tylko zechcecie. Moda również macie na Nexusie, tylko tak jak mówiłem, jak z Nexusa pobierzecie, to mod nie będzie wam działał. Chyba że jakimś cudem będzie wam śmigać, bo nie macie jakichś innych modów albo w ogóle żadnych modów nie instalowaliście. Dobra, to tyle. Później może wrzucę jakiś inny materiał. Na razie wiecie co, testuję tego moda, patrzę, jak to wszystko działa, jak to wszystko śmiga. Ale tak jak mówiłem, kosztem wytrzymałości. No wiem, zaraz mi zdechnie, jest napromieniowana, ale ja się tym nie przejmuję. To jest tylko, wiecie co, na potrzeby tego materiału. Robi robotę, więc... O, cyk, jesteśmy na drugiej stronie. Bardzo fajna sprawa. Dobra, to tyle, dziadki. Później wrzucę wam może coś jeszcze, jak wynajdę coś ciekawego. Poszukam jeszcze coś odnośnie opcji latarki. Jeżeli coś uda mi się zrobić, naprawić, to wrzucę też na stalker team kropka p l, jak również na grupę tam na Holy Stalkera, żebyście mogli zobaczyć i pobrać gotowe pliki, żebyście nie musieli się z tym męczyć. A ja tymczasem się z wami żegnam. No i dajcie znać, jak e, wstawicie tego moda do siebie, to czy u was to działa, czy, czy po prostu dalej jest bez zmian. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do następnego.